Witajcie kochani, jestem u siebie na balkoniku z moją piękną kicią, która siedzi za mną. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o książce Piknik pod wiszącą skałą. Książka, z którą spotkałam się po raz pierwszy, jak byłam dzieckiem. E, wtedy był to film e, na Ale Kino, e, o którym słyszałam, że jest to fenomen e, i klasyka gatunku. I który no, zostawił we mnie takie mieszane uczucia, ale byłam wtedy bardzo młodą osobą, kiedy go oglądałam. W tym roku powróciła do mnie ta historia w marcu, kiedy poszłam do Teatru Narodowego na sztukę pod tym samym tytułem. Oraz niedawno Kino Muranów również zachęcało do przyjścia na pokaz tego filmu w lepszej jakości. Tak, bo film jest no, już trochę wiekowy, bo ma ponad pięćdziesiąt lat, tak? W latach siedemdziesiątych został e, e, nagrany. Natomiast sama powieść pochodzi z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego. Jest to powieść, e, tak jak już wspomniałam, jest to klasyka literatury australijskiej. E, akcja rozgrywa się w tysiąc dziewięćset setnym roku, w dniu czternastego lutego, w Dzień Świętego Walentego. Jak wiemy, Australia to jest no, na półkuli południowej, więc luty to u nich pełnia lata, nie tak jak u nas. Grupka dziewcząt z pensji wybiera się na piknik pod wiszącą skałą. W trakcie pikniku czwórka z nich, Miranda, Irma, Marion i Edyta, wybierają się samodzielnie, znaczy osobno od reszty, oddzielają się od reszty grupy, aby zbliżyć się właśnie do wiszącej skały i ją obejrzeć. Niestety z tej wyprawy powraca tylko Edyta, rozhisteryzowana i rozpłakana, że dziewczyny się zaczęły wspinać i nagle po prostu oddaliły się tak bardzo, że aż w końcu zniknęły. Po paru dniach udaje się odnaleźć Irmę, która niestety w wyniku szoku, przemęczenia organizmu nie jest w stanie zupełnie powiedzieć, co się stało z resztą. I tak naprawdę tutaj się ta tajemnica kończy, ponieważ książka, która ma siedemnaście rozdziałów, nie opisuje dalej, co stało się z tymi dziewczynami. Dalej mamy tak naprawdę przedstawienie, portrety różnych postaci, którzy, które w jakiś sposób były zaangażowane w poszukiwania dziewcząt. I jak ta tajemnica, ten skandal w tym tysiąc dziewięćset setnym roku, jaki to miało wpływ na ich dalsze życie. Książka jest smutna, ma te historie niektórych ludzi są tragiczne.
I właśnie kiedy zostało to opublikowane w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym, zostało to przedstawione jako historia oparta na prawdziwych wydarzeniach, że naprawdę miało to miejsce. Zadziałało to tak mocno na psychikę ludzi, że wszyscy byli zafascynowani tajemnicą wiszącej skały. Sami nawet na własną rękę próbowali sprawdzać gazety, czasopisma z tamtych lat, aby czegoś więcej dowiedzieć się o losie tej, o losie trójki e, dziewczyn, a właściwie dwójki, tak, bo Irma powróciła, więc zaginęła Miranda oraz Marion, a także od grupy oddaliła się nauczycielka matematyki, która również wspięła się na samą górę i również zaginęła. Książka niestety w żaden sposób nam nie tłumaczy, co się stało z tymi dziewczynami. Pozostaje to tajemnicą. I tak przez wiele lat, aż do śmierci samej autorki, sądzono właśnie, że historia jest oparta na faktach, ale niestety jest to tylko i wyłącznie fikcja. Nigdy to się nie wydarzyło. Nigdy nie było Mirandy, nigdy nie było Irmy, ani Marion. Nikt mm, nie zaginął na tej wiszącej skale. I co ciekawe, kiedy ta powieść była publikowana, kiedy ta powieść została złożona do wydawnictwa, do publikacji, ona miała zakończenie i wyjaśnienie, co się z tymi dziewczynami stało. Jednak wydawnictwo doszło do wniosku, że nie ma sensu mm, ujawniać tego czytelnikom, że książka na pewno lepiej się sprzeda, jeżeli właśnie się powie, że to jest na faktach autentycznych i nie wiadomo, co się stało. To zawsze buduje grozę, tajemnicę i no, jest świetną, no, takim świetnym haczykiem, żeby jak najwięcej czytelników tutaj zachęcić do kupna książki. I faktycznie to się sprawdziło, bo ludzie tak bardzo uwierzyli w tę historię, że nawet jakbyśmy pojechali do Australii, do miejsca, w którym przyjmuje się turystów, którzy chcą zwiedzić wiszącą skałę, zobaczylibyśmy posąg Mirandy, która tak de facto nigdy nie istniała. Więc to był taki chwyt. Joan Lindsay z chęcią się na to zgodziła, autorka tej książki, i do końca swojego życia nigdy nie próbowała rozwiać tej pogłoski. Natomiast zażyczyła sobie, żeby po jej śmierci został opublikowany ostatni rozdział tej powieści. I tak właśnie się stało. Ja go tutaj mam, tak zwany rozdział osiemnasty, który, powiem szczerze, jeżeli się ktoś kiedyś pokusi go przeczytać, jest jeszcze bardziej e, tajemniczy i moim zdaniem zupełnie nie pasuje do reszty utworu, ponieważ pojawiają się tutaj elementy mm, science fiction, elementy nadprzyrodzone, do których w żaden sposób autorka nie odnosi się w, w tych rozdziałach tutaj zawartych. E, co się więc stało e, z dziewczynami?
Mianowicie, kiedy one się zaczęły coraz wyżej wspinać, ma się takie poczucie, jakby one weszły w trans, jakby tam działało jakieś pole magnetyczne, niczym, wiecie, trójkąt bermudzki, i one weszły w jakiś rodzaj ekstazy, przyciągania właśnie, jakiegoś skalnego przyciągania. Ja będę tutaj używała różnych dziwnych stwierdzeń, no bo to jest bardzo ciężko opisać. To jest w ogóle bardzo trudny tekst do przetłumaczenia i no ja bym się go nigdy nie podjęła tłumaczenia, więc brawa dla tłumacza tej książki, którym jest Wacław Niepokulczycki, wykonał świetną robotę. I tak, w trakcie tej ekstazy do dziewczyn dołącza kobieta, którą oczywiście możemy sugerować się, że to jest ta nauczycielka, która oddaliła się od grupy, ale w rozdziale osiemnastym dziewczyny jej w ogóle nie rozpoznają. Ehm, ponieważ jest ona zmęczona długą spinaczką, dziewczyny rozsznurowują jej gorset i same w końcu postanawiają się trochę rozebrać, no bo wiadomo, jest lato, upała, to jest tysiąc dziewięćsetny rok, więc dziewczyny są w bardzo, no, takich, no, krytych ubraniach, w białych sukienkach. E, zdejmują więc gorsety i Miranda postanawia w ogóle je rzucić w otchłań. Ale co najdziwniejszego, kiedy właśnie nimi, e, rzuca nimi w, w kierunku otchłani, one nie spadają, te gorsety, one się zatrzymują w czasie. Wygląda to tak, jakby przykleiły się do przestrzeni. Nie można w nich ich w ogóle oderwać, sięgnąć ich, jakby były przyklejone, no wiem, że to dziwnie brzmi, do powietrza. Stanęły po prostu. I zaraz potem pojawia się dziura w przestrzeni, ehm, tak, i ta dziura, która ma otwór, i ta dziura zaczyna w ogóle pojawiać się i znikać, aż w końcu chowa się gdzieś pod głazem. I ta kobieta, która do nich dołączyła, e, zaczyna się zmniejszać, zmienia się jej postać, niby mm, przypomina trochę, staje się jakby takim krabem, bo ma szczypce. I pierwsza mm, przedostaje się między gruzy i dostaje się do tej dziury i w nią wchodzi. Następnie puka, aby dać sygnał Marion, że może za nią podążyć. I tak, podąża Marion, podąża potem Miranda. I kiedy Irma już się szykuje i czeka na sygnał, że i ona może wejść do tej dziury, jeden z głazów się obsuwa i spada centralnie na tą dziurę, zamykając jej dojście do niej. I tak się właśnie kończy osiemnasty rozdział, więc jak widać, no, kończy się w sposób w ogóle jakiś nadprzyrodzony, e, zupełnie nierealistyczny. E, I o co tutaj chodzi? Wiemy z opowiadań przyjaciół Joan Lindsay, że była ona zafascynowana nadprzyrodzonymi zjawiskami, spirytualizmem i tezą podróży w czasie. Więc najprawdopodobniej uważa się, że ta dziura, ta dziwna dziura, która pojawiła się w przestrzeni, to jest jakiś portal między, portal, który służy do tego, aby przenosić się, transportować się w czasie. Czyli dziewczyny przeniosły się jakiegoś innego wymiaru do innej, do innych czasów, do innego wieku, nie wiemy gdzie.
I tak właśnie staje czas. I dla mnie, która ja jestem dosyć sceptyczna, jeżeli chodzi o podróże w czasie, bo żeby podróżować w czasie, to musimy uznać, że istnieją jakieś wymiary, w których się powtarza każdy dzień, każdy moment, każda godzina naszego życia. I żeby móc się właśnie, tak jak, tak jak poruszamy się między stacjami, to musimy mm, przenosić się, tak, z jednej stacji do drugiej, czyli na przykład do dnia wczorajszego, przedwczorajszego. I chyba właśnie wydaje nam się, że Lindsay o to chodziło, no bo te gorsety, one stanęły na tej, przykleiły się do powietrza, czyli one stanęły w czasie, stały się nieruchome, jakby stanęły w jednym miejscu, w jednym punkcie. Nawet ten rozdział się zaczyna, ten osiemnasty. It is happening now, and as it has been happening ever since Edith Holton ran stumbling and screaming towards the plane. As it will go on, happening until the end of time. Czyli jakby ta scena, w której Edyta wraca z krzykiem właśnie z wiszącej góry, o tutaj mamy towarzystwo, powtarza się cały czas, tak? Że nie ma to przeszłości ani przyszłości. Ta Edyta będzie za każdym razem zbiegała i powracała do tego momentu, do tej, e, do tego czasu. I tak właśnie, dla mnie jakby, mm, ja jestem dosyć sceptyczna, więc mnie trochę ten, ta końcówka nie do końca przekonuje, aczkolwiek no, jest to ciekawe. Jest to ciekawe, rozbudza to e, wyobraźnię, pobudza naszą wyobraźnię i okej, tak, e, jest to coś nowego. Ja chyba gdybym nie znała historii Joan Lindsay, pomyślałabym, że dziewczyny po prostu w wyniku przemęczenia i upału dozna-, doznały urazu termicznego i najprawdopodobniej zemdlały i z wycieńczenia zmarły. I to jest jakby, jakby się przenosiły właśnie do innego wymiaru już po śmierci. Ja bym to tak zinterpretowała. Eee, dla mnie jednak, co jest najważniejsze w tej powieści, to jest opis natury. To jak Joan Lindsay opisuje przyrodę australijską, jakich używa skojarzeń, brzoskwiń, e, które są obierane. Irma obiera brzoskwinie niczym Kleopatra. No, dla mnie to jest poezja dla mojego mózgu i chyba właśnie ten taki opis tej przyrody, tego e, życia angielskich imigrantów, kolonistów, chyba to mi najbardziej pozostanie w sercu.